Izabela trochę popływała i powiedziała, że z dwa dni jeszcze i woda będzie ciepła.
Pokąpaliśmy się. <laughs> Woda, powiem wam, ciepła. Tak na pierwszą chwilę może była chłodna, ale ciepła. Ludzi coraz więcej. Naprawdę dużo jest. Yy, szukałam muszelek, ale muszelek nie ma. Znalazłam tylko takie kamyczki. Parasailing. Fajna atrakcja w Chorwacji przede wszystkim. Lataliśmy. On startuje czy ląduje? Widziałeś?
Nie, on leci, leci.
Startuje.
A teraz już chyba ląduje. Bo ich dał do wody i...
Ląduje już. Mhm. Z myszką Miki. Fajna atrakcja. Lataliśmy. Chłopcy nasi też latali, także trzeba zaliczyć, będąc w Chorwacji i nie bać się. A tam widzimy Wosak. Dobrze mówię, Piotrek?
Tak, tak.
Bo nie widzę domku.
Ale to gdzieś tam będzie.
Taki biały domek był, ale no wiem.
Mi tak ciężko pod słońce patrzeć, wiesz?
W każdym razie tam gdzieś Biokowo jest. <laughs> Też byliśmy. <laughs> Widać, że ludzi przybyło. Idziemy dalej. Sporo ludzi. Idziemy zobaczyć na tą drugą plażę.
O, ta Yamaha jest fajna.
A tutaj byliśmy w tej restauracji Bracera. Tak powiem, cztery na pięć oceniliśmy. Drinki, pyszności, lody. Tak patrzymy na ceny restauracji. Mięsna plata, taką jak jemy, trzydzieści dziewięć euro to kosztuje.
Ale tu jest za siedemdziesiąt osiem.
A, taka lepsza. Mhm. Aha, cztery.
Aha.
Także jest. Pan do nas podszedł. Pizza kosztuje dziewięć, jedenaście euro. Mhm. Czyli czterdzieści osiem euro ryba. No to taka cena. Okej. Z blitwą. A spaghetti dziesięć euro. Droższe spaghetti tutaj jest. A sorry, to Napoli. Bolognese jedenaście, to tam było za siedem pięćdziesiąt wczoraj. Tutaj jest ogromny parking. Cena za godzinę trzy euro, a za cały dzień czterdzieści euro. To taniej niż w Breli. I mieliśmy tutaj zaparkowaną Hondę.
Gdy spaliśmy, pokażemy po drodze dom. Fajny, duży, ale to było wliczone właśnie w cenę. Dostaliśmy taką kartę tutaj mieszkańców, że mogliśmy spokojnie sobie zaparkować tak.
Wjeżdżać i wyjeżdżać.
No, lubię te palmy, lubię ten widoczek.
No ładnie, to tu zrobiło.
Fajnie. Pokażemy wam, gdzie mieszkaliśmy. Tu trzeba skręcić. O, tutaj te zielone drzwi. Nie wiem, czy dobrze pokażę. Tu, tu, tu. Także... A tu jest dobre wino. Także polecamy. W takim budynku. Fajny dom. Dobra, to idziemy z powrotem do mariny. Po prawej stronie stoi statek o nazwie Padre. I przed chwilą na plaży, Baška Voda oczywiście jesteśmy, podszedł do nas pan, który oferował y, promocję na ten statek, żeby popłynąć sobie. Wytłumaczył dokładnie rejs na wyspę na wprost.
Znači, czterdzieści pięć euro od osoby dorosłych, dzieci są czy nie są?
Nie, to są dzieci, ale nie z nami.
A, dobra, super.
<laughs>
<laughs> Spokojnie. Znači, to są te dwie wyspy, Hvar i Brač.
A?
Na Hvarze godzina tylko spacer u miasto jelki, można fajne zdjęcie zrobić, ale godzina wystarczy, gorąco jest, nie ma sensu chodzić nigdzie po miastu cały dzień.
Mm.
A później jedziemy na wyspę Brač. Z drugiej strony wyspy jest miasto Bol i tam jest ten cypel Zlatni Rat, najlepsza plaża, najpiękniejsza Chorwackie i trzy godziny jest tam, trzy i pół godziny można się pokąpać na plaży.
Mm.
Koszt takiej wycieczki to czterdzieści pięć euro, ale już tak się zastanawialiśmy w sumie. Ale chwilę potem podszedł do nas Polak, turysta z Polski, który powiedział, że nie warto, że Biba jest o wiele lepsza. No, zaraz zobaczymy, jakie obłożenie jest na plaży tutaj. Baška Voda. Cena leżaków tutaj osiem euro leżak, sześć euro parasol.
Od razu przeliczenie euro na kuny.
Tak. Zanzibar.
Jak widać, tutaj jest ludzi zdecydowanie więcej. <laughs> Kąpią się, woda jest naprawdę miła. O, z tej strony proszę.
I cały czas Polaków słychać.
<laughs> Tak. Piotrek zauważył, że tu jest podjazd. Czy zjazd dla niepełnosprawnych do wody. Fajnie.
To se imalo potarnji.
Te góry wyglądają pięknie. Ale jeszcze widać, że miejsca wolne są. Dobrze, wracamy do nas. A taka ciekawostka informacyjna. Prysznic kosztuje Baška Voda pięćdziesiąt eurocentów. I zaparkowaliśmy w drodze powrotnej na innej plaży. <laughs> Idziemy się kąpać. Popływaliśmy. Woda ciepła. W miarę ciepła. Taki cieplejszy Bałtyk, można powiedzieć.
Rzeź, rzeźka taka jest.
<laughs> Rzeźka. Było bardzo miło.
Ale ta się już pływa, także spokojnie.
Pewnie. Aż podskoczyłam.
No i co to?
A co, dziurę zrobił, czy spuszcza po prostu?
Posypie. Nie wiem.
Nie, chyba spuszcza. <laughs> Wszyscy się przestraszyli. Supa.